W marcu, dokładnie 16 marca, ruszamy z projektem OH Kino dla Pań. Po raz pierwszy mieszkanki naszego miasta będą mogły zobaczyć przedpremierowy pokaz filmu Wszystko albo nic. Jest to nowa produkcja polsko-czeska z Pawłem Delągiem w roli głównej i Michałem Żebrowskim, więc myślę, że panie powinny być zainteresowane podziwianiem aktorów na dużym ekranie, zwłaszcza że ostatnio nie byli tak często widywani w polskich produkcjach. Na naszym pierwszym OH Kinie dla pań mamy przygotowany moc atrakcji tak naprawdę. Myślę, że każda z pań znajdzie coś dla siebie. Na pewno będzie można poznać ręcznie robioną biżuterię. Będzie można również zasięgnąć porady dotyczącej zdrowego żywienia. Zapoznać się też z lokalnymi bioproduktami, tak, ekoproduktami, przy czym to będą produkty najwyższej jakości. Dodatkowo każdy z naszych zaproszonych gości, prelegentów będzie miał kilka minut dla siebie, będzie mógł przedstawić swoje przedsięwzięcia. Myślę, że tutaj tematyka tego pierwszego spotkania dla pań w naszym kinie będzie interesująca. Ona głównie będzie właśnie dotyczyła zdrowego żywienia, zdrowego stylu życia oraz rękodzieła.